Partnerem odcinka jest OANDA, T M S Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad dwudziestu lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Ze mną dzisiaj jest pan Wojciech Białek, znany Państwu, analityk OANDA T M S Brokers, partnera tego podcastu, więc bardzo się cieszę, że pan Wojciech jest dzisiaj z nami. Dzień dobry, kłaniam się.
Kłaniam się.
Ceny ropy naftowej rosły wczoraj. Mam, rozmawiamy w środę, więc we wtorek ceny rosły po tym, jak Rosja i Arabia Saudyjska ogłosiły, że przedłużą cięcia dostaw do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc rozumiem, panie Wojciechu, że na stacjach będzie drożej.
No tak, reakcja rynku była no, dosyć prosta i oczekiwana, to znaczy ceny ropy naftowej wyskoczyły do najwyższego poziomu zarówno amerykańskiej West Texas Intermediate, jak i tej z Morza Północnego, czyli Brent, wyskoczyły do najwyższych poziomów od listopada ubiegłego roku. I to jest oczywiście dla, to przede wszystkim dla importerów ropy naftowej, z których na świecie największym jest Europa, a na drugim miejscu z nieco mniejszym, mniejszą skalą importu są Chiny, czyli rejony, które generalnie no, nie mają zbyt wiele ropy naftowej, no i po prostu ją muszą importować. Widzimy ostatnio osłabienie euro w stosunku do dolara. Amerykanie też importują trochę ropy, ale są na trzecim miejscu pod tym względem, no ale również są eksporterem znaczącym w czołówce ropy naftowej, więc to się jakoś bilansuje, mają ropę z łupków, Europa nie ma, więc widzimy w ostatnich dniach osłabienie kursu euro w stosunku do dolara, który no, ma wiele przyczyn, między innymi no, dosyć słabą koniunkturę w Europie, gdzie wiele krajów jest po prostu w recesji, drugi, pierwszy lub drugi kwartał, no ale ceny ropy mają tu jakieś znaczenie, więc to jest zła wiadomość dla Europy. No, również dla Chin, które zresztą z takich czy innych względów gospodarczo dosyć rozczarowują w ostatnim okresie, co wzbudza, pobudza jakieś spekulacje na temat ich jakiejś bardziej, bardziej długoterminowej słabości, choćby powodowanej czynnikami demograficz-, demograficznymi, ale również no, strategicznym konfliktem ze Stanami Zjednoczonymi, ze Stanami Zjednoczonymi, które starają się ograniczać no nie, transfer technologii i tak dalej, czy import z Chin. Natomiast no, decyzja, o której mówimy, została podjęta no, przez Arabię Saudyjską i Rosję. W dawnych czasach to byłoby, czyli dwóch największych eksporterów ropy na świecie. Na pierwszym miejscu jest zdecydowanie Arabia Saudyjska, ponad siedem miliardów baryłek dziennie, siedem milionów, przepraszam, baryłek dziennie i na drugim miejscu ponad cztery i pół miliona baryłek dziennie to jest Rosja. Potem są Irak, U S A, czyli ropa z łupków, Kanada to samo, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Kuwejt, Norwegia i tak dalej. Więc dwa największe kraje będące naj-, największy, dwa kraje będące największymi eksporterami ropy naftowej ogłaszają cięcie czy utrzymanie cięcia produkcji. No i mówię, tak jak mówię, to jest pewna od kilku lat nowość, która nosi nazwę OPEC plus. A mianowicie w dwa tysiące szesnastym roku do krajów z OPEC, czyli Organizacji Krajów Eksportujących Ropę Naftową, dołączyły w formacie OPEC plus Rosja, Kazachstan i Meksyk. Tak jak mówię, no w dawnych czasach to było nie do pomyślenia, dlatego że no, pamiętamy lata osiemdziesiąte, kiedy, nie wiem, Rosjanie wkroczyli, czy Związek Radziecki wkro-, zajął Afganistan. Wiele krajów przestraszyły się tym, tym parciem Sowietów na południe, w tym Arabia Saudyjska. No i ponieważ Rosja jest jakoś tam uzależniona, Związek Radziecki był jakoś tam uzależniony od dochodów z eksportu ropy naftowej, no, mówi się, że krach na rynku ropy naftowej, który nastąpił w osiemdziesiątym szóstym roku, cena spadła z prawie czterdziestu dolarów za baryłkę w krótkim parę miesięcy do dziesięciu dolarów. No, był w dużej mierze spowodowany tym, że Saudyjczycy odkręcili kurki na maksa. No, w efekcie Związek Radziecki się posypał. Oczywiście z wielu względów, to nigdy nie jest jeden czynnik, ale spadek z dochodów z importu ropy był tu jednym z czynnikiem, czynników. Potem drugi epizod pokazujący no jakby zależność Arabii Saudyjskiej od U S A, czyli wy nam sprzedajecie ropę naftową i spełniacie nasze życzenia dotyczące jej podaży na globalnym rynku, a my was, my wam sprzedajemy broń i jesteśmy waszymi ochroniarzami. No to się poka-, jakby piękny dowód na to, na ten, na tą symbiozę był w dziewięćdziesiątym roku, kiedy Irak dokonał inwazji na Kuwejt. Irak sam znaczący eksporter ropy, Ku-, Kuwejt tak samo. I stało się jasne, że następnym celem Iraku, który wtedy był uważany za kraj posiadający jedną z najpotężniejszych armii na świecie, będzie Arabia Saudyjska. Amerykanie przekalkulowali zyski i straty i no, w pół roku zorganizowali wielką armię, która zmiotła Irak, wojska irackie z Iraku. No i Sowieci, widząc, jak ich sprzęt marnie sobie poradził w tej konfrontacji, no już podnieśli ręce do góry i Związek Radziecki się rok później rozpadł. Ale dzisiaj to wygląda zupełnie inaczej, to znaczy Amerykanie no, proszą grzecznie Saudyjczyków o zwiększenie produkcji ropy, a Saudyjczycy udają, że nie słyszą i Grają z Rosją, z którą Amerykanie, no i my też, oczywiście jesteśmy w głębokiej konfrontacji w związku z inwazją Rosji na Ukrainę. Także no, niewątpliwie jest to negatywny czynnik dla krajów rozwiniętych, ten wzrost cen ropy naftowej i zjawisko, które raczej będzie przedłużać tą słabość, którą szczególnie w Europie obserwujemy. To ma oczywiście też wpływ na kwestie wyborcze w U S A. Biden zarzekał się, obiecywał niskie ceny ropy naftowej. Do wyborów zostało rok i pięć miesięcy. W tym czasie oczywiście wiele się może zdarzyć, ale Stany Zjednoczone wyraźnie tracą możliwość istotnego wpływania na ceny tego no, najważniejszego surowca strategicznego. Wystarczy powiedzieć, że rezerwa strategiczna utrzymywana ropy naftowej czy produktów naftowych utrzymywana przez Stany Zjednoczone, rezerwa strategiczna, czyli utrzymywana na wypadek wielkiej wojny, wielkiej katastrofy jakiejś naturalnej i tak dalej, i tak dalej, no, spadła w ostatnim okresie, czyli od momentu inwazji Rosji na Ukrainę, o połowę. Około siedmiuset miliardów baryłek do, no powiedzmy, że trzystu pięćdziesięciu mniej więcej. To jest najniższy poziom, uwaga, od czterdziestu lat rezerwy strategicznej produktów naftowych w U S A. To nie jest sytuacja, w której Amerykanie mogą dalej, przepraszam, milionów baryłek, tak, z siedmiuset, ponad siedmiuset milionów baryłek gdzieś tam na początku lat dwa tysiące nastych do połowy z tego obecnie, najniżej od osiemdziesiątego trzeciego roku. Oczywiście Amerykanie już nie muszą utrzymać tak wielkich rezerw ropy naftowej, bo mają łupki, ropę z łupków, no ale mimo wszystko no, czterdziestoletni dołek na tych rezerwach, no to już zapala pewne lampki i pokazuje producentom ropy naftowej, którzy no, utworzyli w postaci OPEC Plus alians w dawnych czasach nie, nie do pomyślenia, czyli Rosji i, i Arabii Saudyjskiej i Rosji, no, powoduje, że obecna sytuacja zaczyna być no, trochę bolesna. No, patrząc na wykres ceny ropy naftowej, no to ten wzrost do najwyższego poziomu od listopada ubiegłego roku to jest przebicie szczytów, trzech tegorocznych szczytów, które były formowane w strefie osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu dolarów w tym roku, więc no, z technicznego punktu widzenia to jest no, takie jakby niepokojące wybicie, dlatego że przez te ostatnie wiele miesięcy ropa konsolidowała się w strefie mniej więcej sześćdziesiąt pięć dolarów, osiemdziesiąt z małym haczkiem. To jest No taki powiedzmy, że trzydziestoprocentowa konsolidacja. Wybicie nastąpiło powyżej poziomu osiemdziesiąt z haczkiem. No, w standardowych rozważaniach, jeśli cena instrumentu finansowego opuszcza tak szeroką konsolidację, to należy oczekiwać, że wzrośnie rozmiar tej konsolidacji, co byłoby no, bardzo bolesne dla krajów rozwiniętych, które importują ropę naftową. No, można się pocieszać, bardzo ważny opór wyznaczany przez szczyty z końca ubiegłego roku i tam jakieś dołki z dwudziestego drugiego roku znajduje się w okolicach no, dziewięćdziesięciu pięciu dolarów, jeśli chodzi o cenę kontraktów na West Texas Intermediate, Intermediate, amerykańską ropę. No więc ten poziom raczej jest nie do przejścia w obecnym ruchu i z niego rozpocznie się cofnięcie, ale obawiam się, że to cofnięcie nastąpi po pojawieniu się informacji z gospodarek z krajów rozwiniętych, że ten wzrost cen ropy naftowej, który no, nie wiem, spowodował między innymi wzrost cen benzyny w U S A do jednego z najwyższych w historii poziomów, ma negatywny wpływ na i tak herlawe tempo wzrostu gospodarczego, co oznacza spadek popytu, plus Chiny, gdzie ta koniunktura tak się w ostatnim okresie um, mocno chybocze, więc tam też import surowców energetycznych spada w związku ze spadkiem popytu.
Mhm.
Więc no, obawiam się, że korekta być może z, tych, z tego poziomu dziewięćdziesięciu pięciu dolarów, teraz West Texas Intermediate to jest osiemdziesiąt sześć dolarów, nastąpi, ale to ale nastąpi nie w wyniku wzrostu podaży, której nie bardzo wiadomo skąd wziąć. Jacyś potencjalni dostawcy ekstra ropy, no typu Iran czy Wenezuela, no to nie są kraje zaprzyjaźnione z U S A i tutaj jakichś rewolucyjnych ruchów raczej trudno oczekiwać. No, wielki szatan uściska się z ajatollahami, więc raczej to, co się wydarzyło i to, co się dzieje na rynku ropy, no, jest to po prostu negatywnym sygnałem dla gospodarek krajów rozwiniętych, no i jakimś tam wzmocnieniem sytuacji toczącej, kontynuującej inwazję na Ukrainę Rosji.
Mhm. Mhm. Bardzo dziękuję za ten komentarz. Pan Wojciech Białek, kłaniam się serdecznie za niezwykły wywiad.
Ja dziękuję, kłaniam się.